Rozpoczynam super nagrywanie. Nie lubię tych dużych podbojów, ale cóż, wybrałem taką mapę. No właśnie. Bo to nigdy nie wiadomo, skąd się tu zabiją. A jeździć trzeba czołgami. Kiedyś w Battlefieldzie lubiłem jeździć czołgami, ale jakoś tak teraz to nie przepadam. Gdzie on naprzód? Dobra, tamte punkty dwa sobie przejmiemy. Boom! Puścił flary za wcześnie, bo miał, kurde, draseczkę. I teraz nie ma flar. Dobra, jeden strzał. I drugi, dobra. Jeszcze ten. Też puścił flary za wcześnie, bo miał draskę i patrzcie teraz. Kurde, za daleko mi odjechał trochę. Dobra, przeciwlotniczą konstrukcję uszkodziliśmy. Można ze mną zagrać w Battlefielda. Serwer gdzieś tam podałem, zresztą brodaty jest i ten. Dobra. Tak. Czekajcie, gdzieś się tu pod N-ką mapę zmieniało.
Patrzcie, draskę będzie miał, puścił drachę. No co za koleś, czy oni w ogóle latają tymi helikopterami normalnie? Patrzcie, i teraz nie ma już tego, nie ma już flary. I dostał. Boom. No i koniec, i taki kurde... Aj, fuck, przejęli mi mój ten. O ja jebie, czekajcie. Już wchodzimy do serwera. Jesteś już na tym serwerze, o fuck. Zapomniałem Nvidii zrobić i mi wywaliło kartę graficzną. Przypominam, zbieramy ciągle na kartę graficzną z Donate'a. Wczoraj ktoś dał $2 i nie dodałem, ale mam je na liście dodane, jakby co. Jakby się ktoś tak szczegółowo przyglądał i później je dopiszę, jak ktoś jeszcze coś dorzuci. Jak będę miał tą nową kartę graficzną, to już mam nadzieję, nie będę musiał tak zrobić. Dobra. Z powrotem serwerek. No, było już tak dobrze. Hej, są, kiedy kuchnia przyjeżdża? Kuchnia już jest, leży kawałek na ziemi tu w salonie. Tu. Jakieś pudło jedno czy drugie za moimi plecami. Dobra. Dźwięków mi trochę nie. O, widzicie, leci kolejny. Jestem kurde niszczycielem helikopterów.
Wygląda, że macie tam czołg na północ od waszych stanowisk.
No i podtrzymamy trochę na nim. Niech puści draseczkę. A, widzicie, wypuścił. No co za typ. O dostałem z jakiegoś RPGa. No nie, a już go miałem. Trochę smutno, przykre trochę. Za tym już wypuszczę, bo nie mogę. Puścił flary, puścił chyba. Ale zaraz jeszcze raz go strzelimy. Bum. Teraz dostanie, czuję to. Bum, trafienie pojazdu. Dobra, rozwalony.
Golf został zneutralizowany.
Tego chyba nie trafię, co?
Cel Golf jest pod naszą kontrolą.
Ten jest nasz. Ale ze mnie, kurde, Battlefieldziarz. Koniec, kurde. Przegraliśmy. Teraz będzie jeszcze raz zespół i wygramy już na pewno. Ile kosztuje XCOM z dodatkiem? Tak 50 zł na G2 Arena, wiesz? Jak ja kupowałem, to był po 20 zł podstawka i po 30 zł dodatek. No dobra. G, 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 G. G, G, tak coś mi napisze G, G, G. J, J, G, G. Ile dni jeszcze będę miał BF4, czy mam kupione full? Oj, ludzie o małej wiedzy jeszcze. Nie, pozwolę sobie nie odpowiedzieć na to pytanie. Co daje dodatek do XCOM? Jakieś... No na pewno te tajne misje z tym taką organizacją, która nas atakuje, to są chyba z dodatku, no bo Enemy Within, czyli wróg wewnątrz, że w środku, no to chyba jest to, nie? Z dodatkiem jest za Steamie za około 25-30. O, to nie wiedziałem. Od kiedy jest promocja? Zaraz sprawdzimy na Steamie, jak to jest. Dobra. Czyli co? Czyli to jest nasz transporter? Nigdy nie czaję tego. Jest jakiś taki dziwny, wiecie? Będę dzisiaj grał w Rusta. Szczerze powiedziawszy, to nie chce mi się, nie będę raczej, nie mam ochoty. Mam tego XCOMa, mam GTA, mam taką fajną grę, ale to na piątek Darkwood się nazywa. I to jest taki coś jak takie, wiesz, wiecie, wygląda jak taki Rimworld albo Prison Architect, no może, ale znaczy tak tylko wygląda z góry, wiecie, taki rzut.
Kontrolujemy cel Echo.
Ale jest w takich klimatach mrocznych i to jest horror. Survival horror. Trzeba zbudować zasieki, pułapki i tak dalej w swoim domu i w nocy przychodzą te upiory.
W nocy przychodzą upiory. Z The Escapist, a napisałem do nich wczoraj czy przedwczoraj i czekam na ten. Czekam na informację, czy mi dadzą grę, czy muszę ją kupić, chociaż ona chyba nawet 10. Coś kurde we mnie wleciało, flary musiałem puścić. Nawet nie wiedziałem, że miałem odruchowo. To był odruch. Odruch życia to był.
Na wschód od was wygląda, że mają tam snajpera.
Oj, fuck, kurde, no nie mają szans. Dwa czołgi to za dużo trochę. No wyszło wczoraj The Escapist, no mówię. Darkwood to gra na jedno posiedzenie, no to jest alfa, no. Posiedzę, zobaczę, tak, jak to się mówi. Na jedno posiedzenie.
Zneutralizowany.
Fuck, dobra. Kurde, no co to? Aha, bo on mnie chyba wyminął w ogóle, zdążył. No nie no, za duży. Za bardzo do góry to leci. Czy w Armę 3 Altis Life będę grał? Nie, nie chce mi się teraz w Armę. Nie, muszę sobie odpocząć. W weekend będę grał w Armę. Fajne gry, kurde, zajebiście się bawię, nie, że się wkurzać nie muszę w ogóle. Czemu? Boże, czemu on... Fuck, rozjechał mnie. A minę położyłem, czy nie? Dobra.
Uwaga, cel Bravo jest pod naszą kontrolą. Zauważyłem wrogi czołg na wschód od was, uważajcie!
Dobra.
Pojazd wroga na południe od waszej pozycji.
Dobra, zniszczenie pojazdu. Chce ktoś Bioshocka na Steam, więc nie opłaca się marnować 20 zł na promocję za 5 zł. O co chodzi? Nie wiem, o co chodzi. Jaka w Polsce za 50 dych? A arma ogólnie kosztuje coś koło 6 dych.
Zneutralizowaliśmy cel Alfa.
O kurwa, nie trafiłem. Peszek.
Uwaga, cel Alfa jest pod naszą kontrolą. Zlokalizowałem czołg wroga, operuje na wschód od was.
Dobra. U, skończyło mi się ammo, szkoda. Wracamy się. Na Steamie kupować bez promocji to... No kurde, ludzie, tam są takie ceny na tym Steamie teraz. Kiedyś na Steamie było bardzo tanio i wszyscy kupowali na Steamie. A w końcu oni chyba wyczaili, że ludzie są leniwi i tam będą kupować, bo jest łatwo.
Straciliśmy kontrolę nad celem Alfa. Widzę helikopter przeciwnika, jest na wschód od was.
Kurde, gdzie jest ten przeciwnik? Był tu jakiś chyba, nie? Czy on się już zwinął? Nie ma tu kogoś? Nie. Zajebiście.
Cel Alfa jest pod naszą kontrolą.
Cel Bravo utracony.
Ups, chyba się zablokował. O, wyskoczył jednak.
谁有炸药？来点炸药！来点炸药！
O kurwa, zabiłem go.
Cel Bravo został przejęty.
Przepraszam. O, dziękuję.
Na południe od was widzę nieprzyjacielski czołg.
Nie wiedziałem, że był taki ranny. So, idziemy na Lucynę w piątek wieczorem. Co to jest Lucyna? Nie wiem, jogurt, mogę iść, ale nie wiem, co to jest. A, to jest podobno głupie. Wiesz?
Właśnie straciliśmy cel Alfa.
Ale to napisał ktoś na forum, kto podobno wszystko jest dla niego głupie. Trafiłem? Uuu, śmiertelny cios mu zadałem z RPGa. Śmiertelny RPGowy cios.
Przejęliśmy cel Alfa.
Czekajcie, zrobię na nich partyzancką zasadzkę tak zwaną. Jakiś kurde, a patrz się.
Uwaga, cel Echo zneutralizowany.
Partyzancka zasadzka. Idę się schować za krzakiem teraz. Właściwie to tu się powinienem schować. I teraz wyczekiwać ich. O fuck, kurde, no zabił mnie. Nie zobaczę teraz, jak ktoś przejedzie. Nie zobaczę, kurde, jak ktoś przejedzie. Muszę zespawnować, szybko tam biec do celu. Dobra, moje 3 miny ciągle tam leżą. Więc nie jest najgorzej. Patrzcie.
Do wszystkich straciliśmy cel Bravo.
Czemu tylko dwa leżą, a ja dałem trzy? Jedno zniknęło. Czemu? A nie, są.
Dobra, wasza drużyna została wzmocniona.
Ile tych min tam jest? Trzy czy dwie? Nie no, trzy widzę. Tylko tu się nie pojawiają. Niech coś przejedzie, kurna. Jedzie coś. Słyszę. Zasadzka terrorystyczna. Takbir! Kurwa, <laughs> czemu nie zadziałała zasadzka terrorystyczna? Jak on to przejechał? Chciałem krzyknąć takbir. Jak w filmach islamistów. Nie rozumiem w ogóle sytuacji. Jak on to przejechał? Zobaczcie se konia na tym, co ktoś napisał. Jedzie! Takbir! No. U, dobra, ten został uszkodzony. Kurde, no, czemu go nie mogłem trafić? Uwielbiam to, jak ja krzyczę takbir, kurde, a koleś mnie wierzy i nagle omija mojego takbira. Dobra.
Cel Echo został stracony.
Nie mogę więcej niż trzech położyć, nie? Czekam.
Zaopatrzenie w drodze. Możecie uzupełnić zapasy.
Czekam na nich, kurde.
Widzę snajpera. Snajper na północ od waszych pozycji.
Czekam na nich, jestem islamistą niszczącym czołgi na respie.
Uwaga, cel Echo jest pod naszą kontrolą.
Przegrywamy misiaczki, ale oni nie mogą wyjechać z respa czołgiem. Oj fuck, nie mam tego. Takbir.
Panowie, otrzymujecie ulepszenie specjalizacji. Na północ od was widzę tam wrogiego snajpera.
Kurde, nie mam już RPGa. Potrzebna amunicja tutaj, ludzie. Będzie potem XCOM, będzie potem XCOM, a później może GTA. Fajne gry, kurde, w których... No. Ja pierdolę, jak oni przyjeżdżają po tych moich minach, to ja tego nie wiem nawet.
Wrogi KMista na północ od was.
Są ty za szybko wstajesz, to nie jest DayZ, że ja tu będę leżał przez pół godziny i się zastanawiał, czy koleś już sobie poszedł, czy może zdechł z głodu. Na dole jest, kurde, ja go tu myślałem, że on za kartonem się skrada. Wow! No i zginąłem, przynajmniej będę miał nową amunicję. Nowa amunicja, moi drodzy. No, helikopterku, kurde, pokaż na co cię stać teraz. Nic, nie trafiłem nikogo.
Okej, wasza drużyna została wzmocniona. Ruszajcie! Cel Charlie został właśnie zneutralizowany.
O, Dakota's down! Dakota's down!
Cel Charlie jest pod naszą kontrolą.
O! Zestrzelili mnie na śmierć. No nie, kurde, byliśmy już.
Uwaga, macie zrzut zaopatrzenia.
Wyskakuję, patrzcie, jak płynę. Jak kurde, normalnie szczupak. Szczuka przez wodę.
Wrogi snajper na północ od was.
No gdzie ten kurde szczupak? Zniknął mi w tej wodzie. O fuck. A że rano szybko wstaję. A myślałem, że wstaję szybko, się za szybko podnoszę. Z podłogi. Myślałem, że bardziej o takie szybko chodzi.
Uwaga, straciliśmy cel Delta. Delta down. I patrzcie teraz, dakutański kurde cios śmierci. Znane jest to tylko nielicznym. Tylko nieliczni mieli o... No i patrząc na nie, patrzcie na to. Ajajaj. A było tak blisko, kurde. Boom! Premia za rozkaz drużynowy. 100, kurde. <clears throat> Dostał. Jeszcze raz. Dokładnie tak. Tu, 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 tu. Dum. Pa, pam, pam, param, pam, pam. Patrzcie, i to jest mój odznaka Prymusa Butterfielda. Srebrną walizę odblokować. Co to jest? <clears throat> Co to jest? Wow. Nie mogę, najlepsza drużyna. Najlepsi byliśmy. No, no tak.